Hej widzowie, no, niektórzy mnie kojarzą z TikToka, no, no, ale tak jak obiecywałam, pojawiłam się na YouTubie, tak, udało się. A dla tych, co nie wiedzą, to później polecę mojego TikToka. Ale dobra, na mój pierwszy odcinek na YouTubie postanowiłam, że zagram w Color or Die. Czy jakoś tak. No i, pokażę, no i to będzie też trochę taki tutorial. Ale możecie sobie to zrobić w zwolnionym tempie. Tam jest pierwszy pędzelek. Tutaj trzeba się chować. Jak ktoś chce, to można puścić w zwolnionym tempie. Dobra, teraz muszę znowu czekać tyle czasu na to koło. No ale okej. Dobra, kiedy się zniknie stąd to dziadostwo? Ja czekam, aż to coś zniknie, nie? Dobra. Teraz trzeba tutaj. I tutaj trzeba przejść parkour. To jest jedna z moich ulubionych części. No i teraz jesteśmy pomarańczowym kolorem. I trzeba znaleźć pomarańczowy pokój, tak? Dobra. Właściwie raczej nie będzie się dało zrobić z tego tutorialu. No ale okej, może jakby ktoś nie wiedział, co zrobić z jakąś częścią tutaj, to przynajmniej teraz się dowie. Te pokoje takie, to do nich się nie wchodzi, one są tylko do wydłużenia tego, całej rozgrywki. A tam żadnych pędzelków nie ma ani no.
Ja chcę tam wejść, ale tam jest to coś. I to dziadostwo teraz mnie goni. Ale dobra. Już jakoś od tego uciekłam. Dobra, tutaj jest kolejny pędzel. A, dziadostwo mi wyszło, dobra. Teraz tutaj może gdzieś. Widzicie, sama nie wiem, gdzie są niektóre te. Z pomarańczowym jest chyba najtrudniej. Chociaż nie, najtrudniej to jest z turkusowym. Ale ja wam wszystko pokażę. Nie, nie będziemy wydawać robuxów na jakichś randomów, żeby jeszcze z przyjaciółką. No to okej. Ale nie będziemy tracić hajsu cennego na jakieś randomy, nie? Może jest to w jakiś sposób miłe, no ale jednak mimo wszystko ja nie mam tych ludzi w znajomych i pewnie nawet nie są z Polski. Jeszcze kogoś z Polski, kogo masz w znajomych w Robloxie, to, to już prędzej. Ale... I to mocno musisz mieć jakoś długo też w znajomych, że... No chyba, że ktoś wszystkich ogólnie ratuje. To jest taki hak ogólnie do tego. Z tymi kostkami. A, dobra, nieważne. Nie było tematu, ale tak się dużo szybciej idzie. Przynajmniej mi tak dużo lepiej się chodzi. Bo jak się spada, to się raczej spada na te tutaj to. No ale dobra.
Dobra, teraz trzeba tylko uważać, bo z tą szybkością są trochę problemy z tymi właśnie. Ale dobra, teraz już w sumie pójdziemy tak normalnie. Żeby też pokazać, jak się normalnie robi to. Nie zwracajcie uwagi na moje umiejętności w to. Po prostu na, ta szybkość jest fajna i przydatna do uciekania przed tym czymś. No, ale już do tych parkurów takich, gdzie trzeba się skupić, bo się chodzi po cienkich liniach, to jest tylko utrudnienie. A szczególnie tam przy tym skakaniu, no ale okej. A szczególnie na kompie. No ale dobra, udało nam się. Jeszcze tutaj później trzeba będzie wrócić. Ale dobra, tutaj kolejny pędzelek. Dobra. Pięć pędzli zostało, ale farb więcej. Trzeba znaleźć zielony pokój. No dobra, zaraz tam będziemy. Dobra, ha, pomocna. Dobra, tutaj był ten żółty pokój. Dobra, szybko uciekamy. Ucieczka, dobra. Dziadostwo poszło, dobra, szybko. Dobra. No i teraz tym turkusowym pokażę wam, co trzeba zrobić. Dobra, to jest tu. Trzeba przeczekać, bo dziadostwo jest blisko. No i teraz musicie wejść do wentylacji. I tak znowu musicie przechodzić ten parkour. Na telefonie współczuję ogólnie. Moja koleżanka gra w to na telefonie i jej i miała takie lagi, że ona nawet nie widziała, po czym ma skakać. Po prostu dla niej to było niewidzialne, nie?
Dobra, teraz trzeba tylko uważać, bo nie jestem kolorowa. Więc lepiej się tu schowam. A super szybkość mi się kończy. Mam z tego darmowego. A jak to jest być tym czymś przez sto minut? A mi co chwilę się losują te buty szybkie, no ale okej. Dobra. Dobra. No dobra, ogólnie. Dobra, teraz mi zniknęły te buty. Dobra, szybko, ja muszę się chować. Jezu, kiedy to dziadostwo stąd pójdzie? Dobra. Tutaj trzeba się chwilę zamaskować. Bo to jeszcze nie tu. A jak on ma kolor? Czy to jest kolor jego skina, czy co? Dobra, już się pogubiłam sama w tych labiryntach. O, dobra. I za chwilę tutaj znajdziemy. Tylko pytanie, czy to był granatowy, czy fioletowy? Nie, to był fioletowy. W sensie granatowy. Ale trzeba czekać, bo tutaj to dziadostwo nie wiem czego szuka. No ale okej. O, mamy tutaj. Teraz mamy piłę. I znowu trzeba bardzo uważać. Dobra.
Dobra, nie, nie potrzebujemy do tego wejść. Czy jednak potrzebujemy? A tak, jednak potrzebujemy, dobra. To jest kolejny taki parkour. Ten jest trochę prostszy chyba, no. Bo jest inaczej to trochę poukładane. No ale dobra. Halo, co jest dobra? Czemu tamta osoba tam wyszła z kluczem? To nie tutaj klucz. To do tego mojego znienawidzonego. Dobra. Teraz trzeba tylko zrobić speedruna do fioletowego koloru. Dobra, szybko. Szybko, bo tu jest to dziadostwo. Trzeba to jakoś obejść. A dobra, dziadostwo skręciło w inną drogę, a jednak nie. Dobra. Dobra, jesteśmy blisko. Tutaj jest przedostatni pędzel. A tutaj potrzeb... A tutaj mamy młotek. Szybko. Dobra. Dobra, teraz szybko do tego czerwonego pokoju. Dotarliśmy do strefy bezpiecznej, a to coś się zacięło i zniknęło. Dobra, szybko. Tutaj trzeba iść.
Dobra, nie trzeba uciekać. Run. Dobra, dziadostwo zniknęło. Teraz tutaj trzeba to rozbić. I zaraz pokażę, co dalej, ale trzeba znowu przeczekać dziadostwa. Dobra, ja w ogóle nie wiem, jak nazywa się ten dziwny patyczek, więc po prostu to będzie dziadostwo, tak? Dobra. Bo to akurat, prawda, jest bezużyteczne i beznadziejne, no ale okej. Teraz mamy klucz, ale potrzebujemy koloru. Ale już koloru nie dostaniemy oczywiście. Tylko trzeba będzie sobie jakoś poradzić. Halo, to gdzie był ten pędzel ostatni? Czy ja coś pominęłam? Zaraz pójdziemy z powrotem tam, gdzie, gdzie był różowy pokój. Aha. Dobra, ja już wiem, gdzie trzeba teraz iść. No do mojego ukochanego. No wiecie, o co mi chodzi, tak? Do mojego ukochanego parkuru. Czy, czy to coś się zbliża? Bez, czy bezużyteczny, czy bezużyteczne coś się zbliża? Halo? Już nawet, że nie mówić co chwilę tak samo, to zaraz będę to inaczej nazywać, wymyślę do tego czegoś inne nazwy. No ale dobra.
Dobra, teraz tutaj szybko się prześlizgnąć. Dobra, szybko tutaj do tego czegoś. No i to są te pokoje zmyłki. A dobra, szybko. Upośledzony patyczek tu jest, dobra. Tak, teraz to jest upośledzony patyczek. Dobra, gdzie jest upośledzony patyczek? Dobra. Ja już wiem, gdzie mam iść. Bo się trochę tutaj pogubiłam. No ale dobra. No trzeba znowu do tego wejść, tak. Jeszcze mało tego, zaraz mi się myszka rozładuje. No ale okej. Dobra. Mm. No i tutaj ostatni pędzel.
Dobra, halo, dziadostwo tu idzie. Lub inaczej upośledzony patyczek. Dobra. Halo, kiedy to coś pójście? Teraz z nudów sobie już przejdę to obby na nowo. Nie wiem po co. Ale po coś to zrobię, tak. Znaczy, mi się wydaje znowu, że jestem tak krótko na serwie, a już wszystko zrobiłam. Bo raz byłam najkrócej na serwie, a jako pierwsza to przeszłam, no ale okej. Raz w to zagrałam po prostu z koleżanką i się wciągnęłam. I nauczyłam się to przechodzić w dwa dni. No ale okej. Nie, kiedy sobie pójdzie ten patyczek, co? Dobra, patyczek się nie ruszy, to znaczy, że zniknie. Trzeba było trochę na to piękne wydarzenie poczekać, ale on znowu powróci, tak? Więc trzeba chwilę poczekać.
Dobra, kiedy to zniknie, tak? Czy ja kiedykolwiek znajdę to, czego szukałam? Nie no, to są takie labirynty, nie? Ale dobra. Dobra, nie wiem, co to jest za dziwne coś. Ale trzeba iść na krzesło na pewno. W sumie to tylko mi się wydawało, że to jest krzesło. No ale ok, to jest... Są jakieś rysunki upośledzonego Picassa X D. What? Dobra. A, szybko.
Dobra, jesteśmy tu. W ogóle oni sponsorują Pixara, czy co to tam jest. Te drzwi wybierzemy i... No i teraz trzeba tu czekać, aż ten timer się skończy. Dobra, halo, co to jest? Co ja mam tu zrobić, co? No i co to jest? Aha. Dobra. Widzimy się później. Pa.